Witam na kanale Spędzaj Czas Aktywnie. Jest to długa trasa 26 km w czasie 8 godzin i sumie podejść 1264 metry. Dzisiejszą wycieczkę zaczynamy pod koniec maja 2022 roku w miejscowości Porąbka. Auto zostawiamy na bezpłatnym parkingu w centrum miejscowości pod Domem Kultury. Wycieczkę zaczynam o godzinie 4 rano, kierując się zielonym szlakiem obok kościoła w stronę Bukowskiego Gronia. Na początku jest łagodne podejście przez miejscowość, później przy skręcie w las zaczyna się podejście. Do Bukowskiego Gronia mamy 3 km i 500 metrów, suma przewyższeń 413 metrów, czas wejścia 1 godzina i 35 minut. Od wyjścia czeka nas 2 godziny i 30 minut do Przełęczy Kocierskiej z dystansem 7 km i 600 metrów. Po drodze mijamy piękne widoki, polany, łąki, czego chcieć więcej. Najważniejsze w tym wszystkim jest, że jesteśmy tylko my i natura, cisza, spokój i delektowaniem się przyrodą. Moim zdaniem jest to jedna z fajnych pętli, jeżeli mamy cały dzień na wycieczkę i nie jest często uczęszczana. Mi się tam bardzo podobało, krajobraz i to, co widzicie naprzeciwko, to tam będę. Tutaj w tle widać Kiczorę oraz górę Żar, a w oddali Skrzyczne. Spotkamy nawet wagon pociągu w środku lasu przerobiony na domek pod szczytem góry. Jest to bardzo dziwne i zastanawiające, ale jak dostarczyli i dlaczego. Szlak zielony rozpoczyna się w Porąbce i prowadzi przez urokliwy teren do Przełęczy Kocierskiej. Ta trasa jest idealna dla osób szukających spokoju i kontaktu z przyrodą. Pierwszy odcinek tego szlaku prowadzi przez lasy i polany, oferując malownicze widoki na okoliczne góry i doliny. Po około 3 godzinach dotrzesz do Przełęczy Kocierskiej, gdzie można odpocząć i podziwiać panoramę gór. Po osiągnięciu Przełęczy Kocierskiej warto przejść na czerwony szlak, który prowadzi na Kocierz, Kiczorę i górę Żar. Ten szlak jest bardziej wymagający, ale jednocześnie nagradza pięknymi widokami i niezapomnianymi przeżyciami. Czerwony szlak ma długość około 12 km i prowadzi przez strome zbocza i skalne ścieżki.
W pierwszej części szlaku dotrzesz do Kocierza, gdzie znajduje się schronisko górskie, w którym możesz zjeść i odpocząć. Następnie szlak wiedzie przez Kiczorę, kolejny szczyt z pięknymi panoramami. Na koniec docierasz do góry Żar, która jest najważniejszym punktem na tym szlaku. Czas dotarcia do poszczególnych punktów może się różnić w zależności od kondycji fizycznej i tempa marszu. Szacuje się, że na szlaku zielonym dotrzymanie do Przełęczy Kocierskiej zajmie około 3 godzin. Następnie, na czerwonym szlaku, pokonanie odcinka z Przełęczy Kocierskiej do Kocierza zajmie około 1 godzin, przejście z Kocierza na Kirocze około 1 godziny, natomiast dotarcie na górę Żar z Kocierza może zająć około 2 do 3 godzin, zależnie od tempa. Łączny dystans, który będziesz musiał przejść na tych dwóch szlakach, to około 26 km. Suma wysokości, jaką będziesz musiał pokonać na szlaku z Przełęczy Kocierskiej na górę Żar, wynosi 1269 metrów. Podsumowując, szlak zielony z Porąbki do Przełęczy Kocierskiej oraz czerwony szlak na Kocierz, Kirocze i Górę Żar oferują niezapomniane widoki i wspaniałe doświadczenia. Czas dotarcia do poszczególnych punktów może się różnić w zależności od tempa marszu, ale mając kondycję fizyczną możliwą do pokonania tego trudnego szlaku, można spodziewać się, że przejście całej trasy zajmie około 8 do 10 godzin. Na szlakach Beskidu Małego można spotkać wiele różnych zwierząt. Wśród nich są łosie, to duże ssaki, które można czasami spotkać w lasach Beskidu Małego. Jelenie, licznie występujące zwierzęta w beskidzkich lasach. Sarny, można je spotkać zarówno na szlakach, jak i na pobliskich polach i łąkach. Dziki, to dzikie świnie występujące w Beskidzie Małym. Ribesi, małe drapieżne ssaki, które można spotkać w lesie. Nietoperze, w Beskidzie Małym żyje wiele gatunków nietoperzy, które zwykle zamieszkują jaskinie i opuszczone budynki. Warto pamiętać, że zwierzęta należy obserwować z dystansu, nie karmić ich ani nie prowokować, aby nie zakłócać ich naturalnego trybu życia. Beskid Mały, położony w południowej Polsce, charakteryzuje się różnorodnymi i bogatymi ekosystemami zarówno pod względem roślinności, jak i fauny. Występują tu liczne gatunki zwierząt i roślin charakterystycznych dla tych terenów górskich. Flora Beskidu Małego jest bardzo zróżnicowana. Na niższych partiach gór dominują lasy liściaste, głównie bukowe i jaworowe. W wyższych partiach występują już przede wszystkim lasy iglaste, z dominacją świerka i modrzewia polskiego. W górskich dolinach i na zboczach można spotkać wiele gatunków roślin rzadkich i chronionych, takich jak storczyki czy wawrzynek. W Beskidzie Małym spotykamy też wiele endemicznych gatunków roślin, które występują tylko w tym regionie. Przykładem może być kilka gatunków karpackich storczyków, takich jak storczyk kukawka czy storczyk plamisty.
Wiosną góry Beskidu Małego pokrywają się również rozkwitającymi kwiatami, takimi jak goryczki, dziewięćsił bezłodygowy czy żywokost. Jeśli chodzi o faunę Beskidu Małego, można spotkać wiele gatunków zwierząt charakterystycznych dla tych terenów górskich. Są to między innymi jelenie, sarny, dziki, lisy, zające, a także różne gatunki ptaków drapieżnych, takie jak myszołów, krogulec czy kobuz. W Beskidzie Małym znajduje się także wiele parków narodowych i rezerwatów przyrody, które chronią unikalne gatunki roślin i zwierząt. Przykładem jest rezerwat przyrody Góra Chełmiec, gdzie można spotkać endemit chełmka bezwonna. Cała ta różnorodność fauny i flory Beskidu Małego przyciąga turystów i miłośników przyrody, którzy chętnie odwiedzają ten malowniczy region w celu obserwacji dzikiej przyrody i kontaktu z naturą. Dla mnie i pewnie dla Was trasa okazała się bardzo męcząca, mimo zaopatrzenia się podstawowe zaopatrzenie w plecaku, co w poprzednich ekspedycjach, to już byłem wymęczony, a końcówkę trasy szedłem jak emeryt, co ledwo może chodzić. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia na szlaku. Nie zapomnij dać łapkę w górę i dołączyć do subskrypcji.